To, co się stało siedemdziesiąt dwie godziny temu podczas nocnej operacji w ukraińskim bunkrze, wstrząsnęło światem wojskowym. Oficer odpowiedzialny za systemy obronne nacisnął zły przycisk i w jednej sekundzie zmienił całkowicie bieg wojny na wschodzie. Zamiast aktywować tarczę przeciwlotniczą nad Kijowem, nacisnął czerwony przycisk systemu ofensywnego i wystrzelił salwę dwanaście pocisków dalekiego zasięgu w kierunku pozycji rosyjskich. Błąd ludzki, który kosztował życie trzystu czterdziestu rosyjskich żołnierzy w jednej nocy i doprowadził do największej eskalacji od początku konfliktu. Ale konsekwencje tego błędu poszły daleko poza to, co ktokolwiek mógł przewidzieć. Żeby zrozumieć skalę tego, co się stało, musimy cofnąć się o sześć miesięcy. Ukraina otrzymała od NATO najnowszy system obronno-ofensywny Phoenix Mark siedem, wartości dwa przecinek osiem miliarda dolarów. System, który miał chronić największe miasta przed rosyjskimi atakami rakietowymi. Instalacja trwała cztery miesiące, a obsługę systemu przeszkolono tylko dwanaście ukraińskich oficerów. Każdy z nich wiedział, że system ma dwa tryby. Niebieski przycisk dla obrony i czerwony dla natychmiastowego kontrataku. Różnica między nimi to zaledwie piętnaście centymetrów na panelu kontrolnym. Jeśli śledzisz geopolitykę, zostaw like. Tej nocy do bunkra pięćdziesiąt kilometrów na wschód od Kijowa dotarła informacja o nadchodzącej fali rosyjskich dronów. Porucznik Andrii Kowalenko miał czterdzieści siedem sekund na podjęcie decyzji. W stresie i przy słabym oświetleniu w bunkrze pomylił przyciski. I wtedy wszystko się zmieniło. W ciągu następnych ośmiu minut Phoenix Mark siedem wystrzelił wszystkie swoje pociski w kierunku rosyjskich pozycji osiemdziesiąt pięć kilometrów od granicy. Satelity amerykańskie zarejestrowały dwanaście eksplozji na terenie trzeci rosyjskich baz wojskowych w obwodzie kurskim. Rosjanie stracili dwa baterie systemów S czterysta, dwadzieścia trzy czołgi T dziewięćdziesiąt i magazyn amunicji, który płonął przez sześć godzin. Putin otrzymał raport o ataku o trzy siedemnaście nad ranem czasu moskiewskiego. Jego pierwsza reakcja była natychmiastowa. Nakazał przygotowanie odpowiedzi nuklearnej. Ale zanim rosyjskie siły zdążyły zareagować, coś jeszcze bardziej niespodziewanego się wydarzyło. Chińskie Ministerstwo Obrony, które monitorowało sytuację za pomocą swoich satelitów, przekazało Putinowi informację, że atak był przypadkowy. Mieli nagranie rozmowy z ukraińskiego bunkra, gdzie słychać było krzyki oficerów i słowa „to był błąd, błąd, błąd”. Nikt nie spodziewał się, że Chiny będą pośredniczyć w tej sytuacji. Ale to, co stało się w następnych czterdziestu ośmiu godzinach, zaskoczyło wszystkich analityków. Putin zamiast eskalować, zdecydował się wykorzystać ten błąd jako pretekst do czegoś zupełnie innego.
Rosyjskie siły wycofały się z trzech pozycji na linii frontu, rzekomo z powodu zniszczeń spowodowanych ukraińskim atakiem. W rzeczywistości te pozycje były już od tygodni trudne do utrzymania, a Rosjanie szukali pretekstu do reorganizacji. Błąd ukraińskiego oficera dał im idealny powód, żeby przeprowadzić planowane wycofanie bez utraty prestiżu. Jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, zrób to teraz. Tymczasem w Waszyngtonie Pentagon analizował dane z ataku i odkrył, że Phoenix Mark siedem działał o trzysta czterdzieści procent skuteczniej niż przewidywano w testach. Jeden błąd ludzki ujawnił prawdziwą moc systemu i zmusił amerykańskich generałów do całkowitej rewizji strategii. Dziś, dziesięć dni po tym incydencie, wojna na wschodzie wygląda zupełnie inaczej. Rosjanie wykorzystali atak jako pretekst do wycofania ponad tysiąc żołnierzy z trudnych pozycji i przegrupowania sił w bardziej korzystnych lokalizacjach. Ukraińcy z kolei odkryli, że ich najnowszy system jest trzy razy potężniejszy niż myśleli, co zmieniło całą ich strategię obronną. NATO zwiększyło dostawy amunicji do systemów Phoenix o czterysta procent, a Chiny nieoczekiwanie stały się kluczowym pośrednikiem w deeskalacji sytuacji. Porucznik Kowalenko, który nacisnął zły przycisk, został awansowany za skuteczne przetestowanie systemu w warunkach bojowych. Skomentuj, jakie masz przewidywania, co się wydarzy dalej. Jeden zły przycisk naciśnięty w stresie przez zmęczonego oficera zmienił równowagę sił w największym konflikcie naszych czasów. Czasami w wojnie największe przełomy wynikają nie ze strategii czy planowania, ale z ludzkich błędów, które ujawniają prawdziwą naturę sytuacji. Putin dostał pretekst, którego potrzebował. Ukraińcy odkryli moc swojego systemu, Amerykanie zmienili strategię, a Chiny znalazły sposób na zwiększenie swojego wpływu. Zostaw like, zasubskrybuj się, włącz dzwonek i udostępnij.